Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się w Hiszpanii, żeby przebudować zespół Villarreal. Drużyny, która w prawdziwym życiu zajęła 8. miejsce w La Liga. Moim zdaniem stać ją na zdecydowanie więcej. Wiadomo, ich piłkarz spisywał się fantastycznie, jeśli chodzi o walkę o koronę króla strzelców Sorloth. Czy tutaj również utrzyma taką formę? Przekonamy się, oglądając ten materiał. A jeśli chodzi o to, czym tutaj dysponujemy, to najpierw zacznijmy od taktyki. Gra skrzydłami moim zdaniem będzie odpowiednia dla naszego zespołu. Tutaj udało się zatrudnić całkiem przyzwoitych trenerów, powinni podnieść poziom naszych piłkarzy. A jeśli będą to robić, no to na pewno my nie będziemy tutaj narzekać i będzie się można cieszyć z dużego potencjału całej drużyny. A teraz zobaczmy w ogóle, jakim składem dysponujemy i gdzie tutaj będą potrzebne wzmocnienia. No ten skład wygląda przyzwoicie. Formacja na dwóch napastników też by miała potencjał, ale wzmocnień kilka pozycji zdecydowanie wymaga. A jeśli chodzi o cele zarządu, to przyjrzyjmy się, jak to wszystko wygląda. Finał Ligi Europy, zakwalifikowanie się też do rozgrywek europejskich, 42,5 miliona budżetu, szału nie ma, więc na pewno musimy sprzedawać, jakby Aissa Mondiego choćby za 8 milionów do PSV Eindhoven. Myślę, że to będzie odpowiednie miejsce dla piłkarza z Algierii. Następnie Coquelin do Real Sociedad, 18,5 miliona to są już naprawdę fajne pieniądze i za nie już kogoś możemy spokojnie kupić. No i zmieniamy też pozycję Alexa Baeny z lewego pomocnika na prawego pomocnika, bo moim zdaniem był tam większy deficyt. I teraz mamy 65 milionów do wydania, więc co by nie mówić, czas na zakupy. I na pewno potrzebujemy nowego bramkarza, bo Jorgensen to nie jest ktoś, kogo obdarzę zaufaniem. Do tego środek obrony nie wygląda ekskluzywnie, więc zdecydowanie wymaga wzmocnienia i to najlepiej w dwóch piłkarzy. Na sam start Di Gregorio 21,5 miliona zamienia Monce na Villarreal. Myślę, że ten bramkarz będzie naprawdę sporym wzmocnieniem dla naszego zespołu i podniesie pozycję bramkarza na inny poziom. Następnie Morato kupiony, gracz z Benfiki. Całkiem niezły interes udało się na nim ubić i mam nadzieję, że będzie świetnie się spisywał. I następnie Facundo Medina za 29 milionów zamienia Lens na Villarreal. Środek obrony teraz jest już naprawdę mocny. Wzmocniliśmy kluczowe pozycje i teraz możemy walczyć. Wygraliśmy do tego turniej przedsezonowy, więc będzie lekki zastrzyk do budżetu. Wiadomo, nie będą to jakieś olbrzymie pieniądze, ale zdecydowanie lepiej je mieć niż nie mieć. W tym przypadku 2 miliony 600. No, co by nie mówić, szału nie ma. No i tutaj, jak widzimy, tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Zobaczmy, kto będzie naszym rywalem. Ekipa Betisu, czyli drużyna, którą jesteśmy spokojnie w stanie ograć. Tak prezentuje się ich podstawowy skład. My możemy powoli przechodzić do meczu i zaczynać w tym przypadku normalną symulację. No i jak widzimy, jest piłka w polu karnym 1-0, a tak jest Sorloth, zaczyna strzelanie już w pierwszej kolejce i na pewno będzie walczył o koronę króla strzelców. No i tutaj dokonamy zmian, żeby też piłkarze zmęczeni mogli odpocząć. Parejo podchodzi do rzutu wolnego, wiemy co oznacza, ma świetnie ułożoną nogę. Parejo jest 2-0, piękne uderzenie, 65. minuta i Villarreal już na pewnym prowadzeniu. A to nie koniec naszych popisów, kontrolujemy tempo gry. Czy będzie 3-0? Taki jest Guedes. 90. minuta i bramka na dobicie rywala.
Real Betis jeszcze wznowi, ale to nie mogło wiele zmienić. Villarreal wygrywa 3-0. I jak widzimy, za chwilę pokażę wam największe transfery, jeśli chodzi o lato. Camavinga do Juventusu, Nico Williams do Manchester United między innymi. Więc takie transfery, no które raczej w prawdziwym życiu się nie zdarzą. No a tutaj widzimy Ligę Europy, nasza grupa Stade Rennes, Gaziantep i Panathinaikos. Na start remis ze Stade Rennes. Oj, tutaj liczyłem na zdecydowanie lepszy rezultat, ale 5-0 z Panathinaikosem już wygląda kozacko. I trzeba utrzymać taką formę. Następnie 3-1 z Gaziantepem. To jest wynik, który też może satysfakcjonować. No a w lidze trzecie miejsce. Na razie na szczycie Barcelona i Real Madryt, a my jesteśmy na szczycie tej, powiedzmy, grupy pościgowej, chociaż nad Atletico też już mamy całkiem przyzwoitą przewagę. A gdy spojrzymy na samo dno ligowej stawki, to zobaczymy Deportivo Alaves zaledwie 3 punkty na koncie. No a nasz podstawowy skład naprawdę wygląda fajnie. No i teraz wykonamy zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży, no bo te zadania warto wykonywać, żeby trochę sobie podbijać ocenę menadżera. Przeniesiemy tutaj piłkarzy do drużyny seniorów. Myślę, że to będzie odpowiednia decyzja. Oni zyskają, a my sobie nabijemy trochę oceny. No i udało się to zrobić w bardzo prosty sposób. Szybko, miło i przyjemnie. No i teraz przejdźmy dalej. Wygrywałem z Gaziantepem 3-2. No takie wyniki, czyli zwycięstwa na pewno w Lidze Europy mogą satysfakcjonować znowu remis ze Stade Rennes. Oj, po tym dwumeczu zdecydowanie czuję niedosyt, ale 2-0 z Panathinaikosem już wygląda lepiej i to oznacza, że Villarreal zajmuje pierwsze miejsce, 14 punktów. Stade Rennes wychodzi z drugiego miejsca, a Panathinaikos spada do Ligi Konferencji, a my omijamy rundę wstępną. No i tutaj widzimy Mosquera odwołany i Guedes z wypożyczenia. Nie dostawali odpowiednio dużo szans na grę, no i przez to ich kluby zdecydowały się na taki ruch. Drugie miejsce po 20 kolejkach, 2 punkty straty do Real Madryt, 3 punkty przewagi nad Barceloną i Atletico. Całkiem ciekawa sytuacja wyjściowa po 20 kolejkach. Jesteśmy w czubie ligowej stawki i nie zamierzamy się stamtąd oddalać. Deportivo Alaves na samym dnie, a nasz podstawowy skład cały czas wygląda jak powinien. No i tutaj widzimy wyniki Pucharu Króla. Nie braliśmy udziału w pierwszej rundzie jako drużyna z La Liga, za to w rundzie 1/16 finału przegraliśmy z Atletico, tragicznie wylosowaliśmy i szybko zakończyliśmy udział w krajowym pucharze. No i koniec zimowego okna transferowego. Zobaczmy, jakie były największe ruchy. White do Lipska, Carvajal do Newcastle i Koke do Bayernu Monachium. No i teraz wyniki rundy wstępnej, możemy sobie tutaj wszystko spokojnie zobaczyć. A naszym rywalem w 1/8 finału będzie drużyna Benfiki, czyli nie najgorsze losowanie. Stal Mielec jest. Wow. No ale Benfica nas jednak pokonuje, no. Oj, tutaj liczyłem na zdecydowanie lepszy rezultat w rewanżu remis. No i odpadamy zaskakująco szybko z tych europejskich pucharów. Liczyłem na zdecydowanie lepszy wynik, a tutaj czuję naprawdę dość mocny niedosyt. Ale kto wie, może chociaż Stal Mielec awansowała, zobaczmy. Nie no, 6-0 przegrali z Atalantą i tak prezentuje się pary ćwierćfinału.
Ale po 30 kolejkach wskakujemy za to na fotel lidera, jeśli chodzi o rozgrywki La Liga. 3 punkty przewagi nad Realem Madryt, aż 12 nad Atletico, więc tylko my i Real Madryt jeszcze walczymy o Mistrzostwo Hiszpanii. Będzie to zacięta rywalizacja, Granada na samym dnie. Ocena menadżera też leci w dół na szyję, ale nasz skład za to potrafi się rozwinąć. No i tutaj wygrywam w ostatniej kolejce z Osasuną 4-2, co oznacza, że Villarreal jest mistrzem Hiszpanii, 99 punktów na koncie, 11 przewagi nad Realem, 19 nad Barceloną. Cóż to była za różnica klas i wielki sukces żółtej łodzi podwodnej. A jeśli chodzi o strefę spadkową, to jest tam Las Palmas, Deportivo Alaves i Granada. No i tutaj widzimy Moreno królem strzelców, 33 bramki na koncie, Sorloth 21, Parejo 14 asyst, a w czystych kontach rządzi Courtois, ale Di Gregorio też był bardzo wysoko, a my wraz z naszymi kibicami możemy świętować, bo to jaką parę napastników mieliśmy, no to jest kosmos. Ponad 50 bramek dwóch zawodników. Na nich można budować zespół. Aleksander Sorloth i Moreno pokazali się z naprawdę fantastycznej strony. No powiem wam, z takimi napastnikami to można góry przenosić. No a do tego Morato, Medina czy Di Gregorio to też były bardzo dobre transfery, szczególnie na tle innych wybija się Medina. No i zobaczmy, kto miał najwięcej występów dla naszej drużyny. Uszeregujmy odpowiednio. Di Gregorio, Foyth, Medina, Morato, Pedraza, Parejo, Capoue, Pino i Moreno. Jeszcze bramki, najlepszy Moreno, drugi Sorloth, a trzeci Pino, czyli jeszcze więcej bramek. Uhu, ależ mają wyniki. Parejo najwięcej asyst, drugi Pino, ex aequo z Gerardem Moreno. Jeszcze La Liga High Promotion. Zobaczmy zaplecze Eibar i Espanyol z awansem, Valladolid, Tenerife, Levante i Oviedo zagrają w barażach. A jeśli chodzi o drużynę, która jest na samym dnie ligowej stawki, to ujrzymy tam taką ekipę jak nasza druga drużyna. 66 ocena menadżera. Ojej, no nie wygląda to najlepiej. Mimo zdobycia Mistrzostwa Hiszpanii zawiedliśmy w Krajowym Pucharze i w Lidze Europy, więc zarząd ma taki słodko-gorzki sezon, chociaż myślę, że i kibice są i tak w siódmym niebie. Puchar Króla dla Betisu pokonali Atletico Madryt. Super Puchar Europy dla Manchester City pokonali Sevillę. Jeśli chodzi o Ligę Konferencji, Fenerbahce pokonuje Eintracht. W Lidze Europy Newcastle pokonuje Benfikę. A w Lidze Mistrzów triumfuje Barcelona, pokonując AC Milan w wielkim finale. A jeśli chodzi o nas, Mistrzostwo Hiszpanii, myślę, że i tak fantastyczny rezultat, jeśli chodzi o Villarreal. Wiadomo, boli te szybkie odpadnięcie i w Pucharze Króla, i w Lidze Europy, ale coś za coś mogliśmy się skupić na rozgrywkach ligowych i wyszło nam to jak najbardziej na plus. A jeśli chodzi o ten materiał, to było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!